Witam serdecznie w multiplayerze FIFA trzynaście. Tym razem zagram Hanowerem, a mój przeciwnik jest z drużyny Arsenalu. Także gramy o kolejne punkty w sezonie. O kurde, Rosicki. Dobryś. Oż kurde, ale mi klupnął. Niedobrze. Cholera. Ledwie się mecz zaczął, już przegrywam. O, to tak agresywnie, panie. No. Rosicki znowu. Giroud. Ekman przejął. Rush. Diaf. Schulz. O, Schulz, ej! Stracił Vermaelen. Giroud. Przejmie Ekman. O Jezus, ale to przejął to bal, hopie. Miałeś mieć szybką kontrę. Szczęsny bramce, tak. Kościelny. Vermaelen. Santi Cazorla. Do Rosickiego znowuż. Tutaj ominął Rosicki, ale przyblokowany Egman. Fipko. Główką do Schulza. Schulz. Do Diafa. Diaf. Szybko, ale to piłka miała szybciej operowana być. Dobra. Pomyłka. Jakonan. Mach. Ajajajajajajaj. Szybkie podanie. Dobra, szybkie podanie. Ach, przyblokowane. Szkoda ten strzał. Versil. Giroud. Dobra, Rosicki nic. Szybka kontra Diaf. Ach, wywalcz Diaf, wywalcz. Rób centrę. Piękna centra. Ach, zdjął mi to. Jakonan. Niedokładny strzał. No ale Hanower próbuje odrobić te straty. Giroud. O kurde. Obrona Hanoweru zaś uspana. Kurczę, Jezus, wybijaj. Dobrze, to się obronił, chłopie. Miało, już mogło być dwa zero. Dobra, ale kontra Hanoweru. Hucci. Ach, na aut mi wybił. Nie było co z tym zrobić.
Centra, a i nie ma. Nie doszła piłka, to szkoda do napastnika. Dobra, teraz jak on uderzaj, ale miałeś podawać, kurde, ależ to sytuacjones Arteta, Santi Cazorla, Giroud. Dobra, Egman dzisiaj jest dobry w obiorze. Schulz. Świetnie do Diafa. Ach, ten ślizg był taki. Ale to czysty był ślizg. Giroud. Du, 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 du. Filicki też mi tą bramę strzelił w drugiej minucie. Piron jeden. Dobra, wybij. Spokojnie. Centrujemy. Ale piękne podanie. Jakonan. Jakonan. Ależ nie ma bramki. Szkorde. Szczęsny coś dobry jest ostatnio. Główka. Aj. No, sytuacje są, tylko nie idzie nic w sieci widzieć. A na razie Arsenal ma jeden, a ja mam zero. Dobra. O, przejmiemy to spokojnie. Schulz. No ale to takie centry, to są jakieś takie centry nie za bardzo. Dobra, faul, czysty faul. Czelondoro, kartka żółta. Cazorla. Pięknie ślizg i atak. O, wypchał mnie cholera. A, dzięki! Jezus, obronił to Szczęsny, ja pierniczę. To było przecież niesamowity prezencik. No, ale za wysoko. Dobra, fajny ślizg. Nie da się grać. Arsenal coś teraz pasował.
Schulz, Jakonan. A, i tu nie ma faulu. Medacake to tak skosił go. Aż upadł mi na ziemię. A widzisz, jaki ma być czysty ślizg. Taki ma być. Delikatny, precyzyjny, hopie. Giroud. Nie dać się stra-, nie dać. Dobra, to taki strzał ni zewąd. Cholerna głowa przegrana. Giroud. No, próbuję, próbuję. Dać. A będzie koniec pierwszej połowy. Ależ tutaj nie przejął tego. Ale panie sędzio, kończymy tą pierwszą połowę. Dobra. Nie, no miał być koniec pierwszej połowy, a tu jeszcze mi bramę strzelił, no. Cholerny sędzia. Nic, kurde, z gry nie mają lepiej, a... To jest cholerne ściny jeszcze. Kurde, co tak to... Ja pierniczę. Dobra, jeszcze akcja jakaś Hanoweru może. Jasny gwint. No to doliczył tych minut. Holender jeden pieruński sędzia. Z niego przegrywam dwa zero. No, jakieś zmiany. Dobra. Nie ma co. Trzeba trochę coś zmienić. No, znowu jakieś niedokładne podanie. Ej, to wybroń to. Cholera. Zamiast to dać bramkarzowi do obrony, to pieruń stoi tam. Niech co szlak. Dobra, spokojnie teraz. O! To był... No, i to nie był faul, no. Masz chłopie szczęście jak pierun, bo... I a, dupa.
Dobra, przejmij. Jaki... A, ja już od razu faul, tak jest. Trochę go tam musnął i od razu faul. No nie. Kurde. Ja pierniczę, to złe ustawienie, w ogóle ustawienie. Trzeba to zmienić, to ustawienie, bo kurde. Dobra. No, też to zmienia chyba. A niech wyjdzie z tego meczu, będzie walkover, będzie dobrze. Idziemy, idziemy z atakiem szybkim. Dobra. Przejmij to, cholera, przejmij to. No. Szybciej. Na skrzydło. Ominiemy tu znakomicie. A, i zaś to wybicie. Arteta. A znowu Cazorla. Podolski się pokazał. I spokojnie. Obrońca wrócił. Dobra, Schönbach. Czyste pole. Czyste pole. O Jezu, nam się to złoży do tego pieronstwa. I szlak trafia. Dobra, wybijamy. Nic z tego, panie. Szybko, szybko. Ja, taka strata.
No. Delikatnie. Idziemy na atak. Pięknie. No, ale mam bal. Ach, nic z tego nie będzie. Dzięki. O, nie dojdzie. Szkoda. Rosicki, Podolski. Znowu. Fajne przejęcie. No, Diaf, Holender. Taki niby szybki jest, a no, biegaj. I znowu do obrońcy. A piątką się bawimy. cztery zero przegrywamy, się bawimy piątkami. Diaf, teraz będzie mocna centra. Ach, znowu obrońca tam go wypchał. O, kontuzja Kazoli, dzięki. No. Dobra, fajnie. I szybka na skrzydła. Dobra, nie ma spalonego. O ty. Cakier. Nie wybijamy, czysto. Dojdzie, nie dojdzie. A Sarszawin. No w ogóle gra w tym meczu. Cholera, połowę zawodników tutaj nie było widocznych, a przegrywam tak wysoko. Dobra. Idź. Dobrze, fajnie. Uczci, ale komu tam podać? Ach. Cholerny kościelny. Dobra, czysto, czysto, panowie, idziemy. Po honor. Lundolo. Nie, no tak nie możemy grać. Jakaś centra. Na głęboko. Było za głęboko, ale będzie uderzał. Nie, no pie, to jest piłka nożna, nie rugby.
Dobra. Ej, faul był, chłopie, nie piętkuj teraz. Kurde, kosi tutaj jak. Nie, sędzia tam był faul przecież. W polu karnym powinien być rzut wolny. Bardzo bliskiej odległości, ale Podolski. Dobra, fajnie wybicie. Inki. Jakoś się wybroniłem. Dobra. I już koniec meczu. Niestety porażka. W pierwszej minucie, potem ostatniej pierwszej połowy, no i dwie szybko strzelone bramki. Po spotkaniu, choć według mnie mecz był bardzo wyrównany, sytuacje były z jednej stron, tylko że miałem dzisiaj gorszy celownik, także niestety porażka, ale dwóch zawodników mam jako na wyżej ocenionych, także dziękuję za oglądanie, na razie, cześć.